Stało się. Neymar za kwotę dwustu dwudziestu dwóch milionów euro przechodzi do P S G. Zastanawiacie się, kto na tym zyskał, a kto stracił? Zapraszam do oglądania. Saga transferowa z gwiazdą reprezentacji Brazylii i już byłego gracza Barcy trwała od kilku tygodni. Sam piłkarz czy też jego pracownicy wykupili kontrakt z Barcelony za kwotę, dzięki której można by kupić ponad tysiąc nowych Lamborghini czy sześć i pół myśliwców F szesnaście. Nikt nie zaprzeczy, że Neymar jest jednym z najlepszych piłkarzy na świecie, jednak niektóre jego wyczyny na boisku pozostawiały spory niesmak. Niewątpliwie największym wygranym na tej transakcji jest F C Barcelona. Pozbyli się gracza z chimerami, z wielkim ego, który bije się z kolegami na treningu, a to na pewno nie wnosiło nic dobrego do szatni Blaugrany. Można powiedzieć, że zrobili porządek na biurku i dostali za to dwieście dwadzieścia dwa miliony euro, które na pewno się nie zmarnują. P S G kupiło znakomitego napastnika z wielkimi umiejętnościami. Kwota, jaką wydali, zwróci się prędzej czy później. Koszulki pewnie już wykupiono. Największym przegranym jest Neymar. Opuścił klub, w którym mógł stać się legendą. Mógł wygrać kolejne trofea międzynarodowe. Z ich wygrywaniem w francuskim klubie może mieć trochę problemów, bo budowanie zespołu nie polega na kupowaniu indywidualności. Obecnie stawianie Barcelony i P S G na równi nie powinno mieć miejsca. Transfer Paula Pogby do United za sto pięć milionów euro, moim zdaniem, podobnie jak transfer Neymara, jest grubo przesadzony. Pozostaje się przyzwyczaić, bo kwoty te będą tylko rosnąć. Transfer Cristiano Ronaldo do Realu za dziewięćdziesiąt cztery miliony euro był osobiście dla mnie, wtedy jako dla dziecka, wyznacznikiem futbolowego nieba i pozostaje po dzień dzisiejszy. Mimo że Pogba, Bale czy teraz Neymar są wyśmienitymi graczami, nie zbliżyli się do tego, co reprezentował Ronaldo. Od czasów jego panowania, które niewątpliwie nadal trwają, oprócz Messiego nie było tak wspaniałego zawodnika, piłkarza, który mógł być warty więcej niż on czy Messi. Oczywiście rozumiem, że rynek transferowy się zmienia, ale pamiętajcie, to jest tylko moja opinia. Moim zdaniem Neymar da Silva Santos junior popełnił wielki błąd, wiążąc się z P S G. Zrobił krok wstecz. Mówi się, że należy go wykonać, aby potem zrobić dwa kroki do przodu, ale wydaje mi się, że chyba nie tym razem.
Футбольчик, мальчики походят на качков. Игра в ножички плавно переходит на улицу. Чё сутулишься? Трапеция норм, отработал в спарринге с братаном. С довольным лицом, ну и что, что помят малость. Молодость не старость, кулаки подкованы.